Siemaneczko widzowie, tak chwilą wstępu napiszcie hashtag krosa, wam przypinam serduszko, bo jest szybka akcja. Tutaj przed chwilą jechał ten gówniarz, co nam zjeździł wcześniej te wszystkie rzeczy odnośnie kartofli i nie wiem, gdzieś on tu był. Co? Zatrzymaj się! Zatrzymaj się, złaź!
No co chcesz? Co chcesz?
Złaź stąd! Gaś to krosa!
No co chcesz?
Co ma być? Dlaczego tu są kartofle zjeżdżane? Co to ma być tu?
No jeżdżę sobie po polu, a co, nie dobrze?
No co, a to przecież to kartofle, nie widzisz gówniarzu, co tu się dzieje, że to zniszczysz wszystko?
No nie widzę, jakieś małe zielone roślinki.
No to nie jest trawa, to chyba to ostatni raz już tu jeździłeś.
No i co?
Przegląd, masz zrobiony przegląd tego krosa? Jest to dopuszczone do ruchu? Gdzie jeździsz? W ogóle po ulicy. Zadzwonić na policję, to zaraz będziesz miał sprawę. Złaź z tego. Złaź na razie z krosa.
No co? No, coś jeszcze?
I na piechotę do domu, bo po matkę zadzwonię. Ja tego krosa na razie rekwiruję.
Oddaj mi tego krosa.
Nie, będziesz miał tydzień przerwy z krosem. Za tydzień ja ci go oddam, zobacz, że będzie stał u mnie w garażu. I będziesz miał spokój na razie. Przez to, co zrobiłeś. Wolisz tydzień krosem nie jeździć, czy wolisz, żebyśmy teraz zadzwonili po policję?
No dobra, to ja cię zgłoszę na policję, że ukradłeś mi krosa.
Nie, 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 no to tak, to nie ma takiej opcji, żebyś mnie zgłosił. No co powiesz? Masz uprawnienie tego krosa? Jest zarejestrowany w urzędzie? Takie krosy nie są dopuszczone do...
Żebyś wiedział, że tak.
No chyba nie za bardzo, także ja tutaj po moim polu proszę nie jeździć. Chyba że teraz wyciągniesz 5 stów i możesz jechać.
To zejdź z tego krosa.
Nie, nie zejdę, dasz 500 zł i dopiero mogę cię puścić.
To dzwonię w tej chwili na policję, że mi ukradłeś krosa.
Nie, nie ma co dzwonić, bo to nie ma żadnej kradzieży, no co, wsiadłem sobie po prostu. Wszystko jest na filmie, wszystko jest na filmie, jak zniszczyłeś a kartofle to nie moja własność była?
No to zejdź z niego, bo to moja własność i ja ci na nim nie pozwalam. No tak.
No to po co tu wjechałeś?
No ale chyba kros jest ważniejszy niż jakieś kartofelki.
No wiesz, ile to pieniędzy jest z tego kartofli? 10 takich krosów bym miał.
Tak, tak.
Biedaku, pluję na ten twój kros. Dogadujemy się na miejscu, czy mamy wzywać policję?
No to zejdź z mojego krosa i się dogadamy.
Dobra, to, ale idziemy, dobra, krosem. Albo nie, bo żebyś mi nie odjechał. Dobra, ja biorę kluczyki ze sobą. Mam w ręku i tyle. Dobra.
Ja mam zapasowe.
No nie, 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 czekaj, No no dogadamy się, no kurde, no weź jakoś to ogarnij, no.
No co?
Jakoś kwotę się umówmy i daj mi po prostu kwotę za zniszczone kartofle. Ja tu wyceniam, nie wiem, 500 zł, nie masz tak dużo zniszczeń, żebyś...
Ja tobie?
No, ale przecież tu, no co? Wjechałeś na moje pole.
Ja ci mam płacić?
A no kto, ksiądz?
No, ty masz mi zapłacić za to, że jeszcze mi takie przygotowałeś do jazdy, że tutaj jeszcze coś rośnie. Tu miało nic nie rosnąć.
<laughs> No to przecież, ale to jest moja działka. O tu patrz, tu jest droga. Tą drogą se jeździ. W dupie mam to, czy będziesz to jeździł, możesz ją zryć, możesz robić co chcesz. Ale tędy, tu poza tą miedzę, o tą trawę, nie możesz wjeżdżać w moje ziemniaki.
Jadę jeszcze tu kiedyś.
Bo ja zobaczysz, że ja albo to ogrodzę, albo tu będzie taka linka, że po prostu jak wjedziesz, to skończysz w szpitalu. I nigdy z tego nie wyjdziesz. Jak zrobię dobrze.
Dobra, odwróć to. Ja sobie albo linkę przetnę, albo wywalę to.
No, ale tej linki to nawet nie będziesz widział, jak to będzie pod prądem.
Nie będę widział.
Dobra, mam wszystko nagrane, także ja idę na policję najprawdopodobniej z tą sprawą i zobaczymy. Jak nie chcesz się dogadać, to...
Dobra, idź na policję. Ja będę tam pierwszy i zgłoszę kradzież mojego krosa.
No to sobie tam... Jak przyjedziesz krosem, no to jak zgłosisz kradzież? Przecież wiesz, że ja mam Ale ja mam wszystko nagrane na filmie, że ja ci tego krosa oddałem, ja tylko na nim siedziałem, także tutaj...
No bo zabrałeś mi go najpierw.
Nie gadaj głupot.
Ale siedziałeś na moim krosie, ja ci na to nie pozwalałem.
Nie, no to co, za siedzenie krosa na krosie, to przecież mi nie dadzą kary.
Dadzą.
Dobra, wypadł stąd gówniarzu i więcej masz się tu nie pokazywać. Jeszcze raz tu przyjedziesz. Gdzie? Poszedł stąd! Poszedł! Wypadł z gospodarstwa. Gdzie? Co robisz? Co za prostak. To wy... Dzwonię... Nie! To jest na... Dobrze! Wypadł stąd! No co za widzowie, co jest z nim? Dobrze w przyczepy, wjedź! No. I połamany już chyba jest, z tego co widzę, jak się tak powywalał. Nawet mu pomocy nie będę udzielał. Dobra widzowie, niech tam gówniarz leży i niech pomocy ja mu na pewno nie udzielę. Już sprawa załatwiona. Niech leży tam połamany. Chcę może sam se zadzwoni, jak miał zapasowe kluczyki, chcieliśmy wszystko dojść do ładu, to widzisz. Patrz, jeszcze mi zjeździł jeszcze bardziej te kartofle, no. Co za nie wiem, ja mam wszystko nagrane. Ja mu nic nie zrobiłem, sam wyskoczył, sam źle spadł, jak sami widzieliście, motor się wywalił. Jak na razie nie odjechał. Nie wiem, ja jadę prasować. Nie interesuje mnie ta osoba, nie wiem. Jak po prostu będzie, że mu nie udzieliłem pierwszej pomocy, no to mnie tu nie było, widzowie. Nagranie skasujemy, a jeżeli po prostu wszystko gdzieś tam jest dobrze z nim, no to... Nie wiem, miejmy nadzieję, że go nastraszyłem tym. Trochę był zapewny siebie, ale ta pewność siebie po prostu mu zniknie. Tak mi się, widzowie, wydaje. My lecimy sobie prasować, bo kurde, miałem tu już prasować wcześniej, a sami widzieliście, to szybka akcja, zauważyłem, że tu przyjechał i on mówi, że tu trawa, że on jakieś zielone coś. To kurde, kartofli trzeba być naprawdę, mieszkać na wsi to trzeba być takim tępym, żeby nie odróżnić rosnących kartofli od trawy, że to jest po prostu porażka.
Jak się to powtórzy jeszcze raz, taka jazda tym krosem. Nie wiem, dla mnie to on może leżeć tam. Zadzwoni se po karetkę, to se zadzwoni, nie zadzwoni, to nie zadzwoni, wstanie, może odjedzie, może rękę tylko złamał albo coś. Jak rękę złamał, to przynajmniej spokój będzie, krosa se jakoś odprowadzi. Nie interesuje mnie ta osoba. Najważniejsze, że się wywalił. Na pewno jakieś tam ślady użytkowania tego krosa teraz po prostu poniesie. I konsekwencje tego wszystkiego. Także widzowie, sami widzicie, że no nie mogliśmy, no co ja bym powiedział, no wsiadłem mu na krosie, miałem mu zgasić, zgaszony niby już był, no on sobie drugie kluczyki wziął, no kto by wiedział, że on zapas przy sobie akurat wozi, przecież jakby zgubił, no to obie pary najprawdopodobniej. No ale dobra, już skończmy temat tego krosa, widzowie, bo to też hashtag wam powiedziałem i wbijajcie do mnie ogólnie na Instagrama, bo lecimy po widzowie, no 100, znaczy 130 to tutaj, po 30 tysięcy osób na Instagramie. Także kto jeszcze nie obserwuje, to zapraszam. Macie też konkursik na Instagramie na Farmingi 22, aż 3 do wygrania. Także też polecam. I dzisiaj czwartek, także najprawdopodobniej live'ik. Z mojej strony gdzieś wleci o 17:30, 17:15, coś takiego, ale powiem wam tak, no chamstwo to w biały dzień po prostu jest chamstwo, widzowie. Czekajcie, bo tu jeszcze pasowałoby nam to rozłożyć. O. Aha, nie, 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 nie tak. Ty, no nie mogę teraz tego... Oj, żeby tu się nie wpakować za blisko. Bo dopiero by była lipa. No i 60, jak widzicie, z prasą tak to wszystko wygląda, to całe zestawienie. My sobie ruszamy. Dzisiaj mamy do sprasowania to pole, ja będę prasował jeszcze jeden kawałeczek, ale to już raczej na odcinku tego nie będzie pokazanego. No nie wiem, no tak mi ciśnienie skoczyło, widzowie, przez tego gówniarza, który jeździł tym krosem, że po prostu to jest hit. Człowiek dba o te kartofle. No dba, no zasadziłem, no i tam nawóz dałem, no ale wiesz, o chwasty i w ogóle takie dbanie, paliwo na to poszło. Gdzieś tam chcę mieć dla siebie, może na sprzedaż nawet, jeżeli wszystko by dobrze szło, to żeby sprzedać trochę tych kartofli. A tu ci wjedzie takim krosem i ci niszczy. Ja myślałem, że to cała grupa sobie jeździ, a to jeden jakiś taki cham po prostu jeździ. Ja nie wiem, czy to nie jest syn tego, co mnie nie lubi. Nie wiem, nie będę. Na razie zostawiam tą sprawę w spokoju, jak widzowie, tak jak mówię. Jak mu się coś stało, Nas tam nie było po prostu. On może sobie gadać jakieś głupoty, że, ale zresztą, no kto... Powiemy, że nie widzieliśmy, że odjechał i tyle. Tutaj nagranie jest jedynym świadkiem, także ten moment wytniemy po prostu, że on sobie gdzieś tam wyskoczył z tej górki, albo zostawimy, że wyskoczył z górki, odwróciliśmy się i poszliśmy na gospodarstwo w swoją stronę i właśnie przyjechaliśmy na pole, że nawet nie widzieliśmy, nawet nie mieliśmy świadomości, że on się po prostu wywrócił. No a jeżeli mu się nic nie stało, no to taki film. Ja będę wiedział dzisiaj, bo to całe będę na wsi gadać już zaraz ludzie. Jeżeli coś na krosie się stanie, to będę gadać ludzie na wsi na pewno. I wtedy będziemy wiedzieć, będziemy mieli pewność co do tego wszystkiego, czy jak tam z nim sprawy wyglądają. Ale myślę, że już koniec tego. No, jakąś linkę może się uda ogarnąć, żeby tu oddzielić. Najlepszą opcją to był płot, albo jakieś drzewa tam pozasadzać, żeby tu... No a chyba płot, widzowie, będziemy budować. Trzeba się zacząć grodzić. Od tamtej strony mamy fajny płot od ulicy. No trochę temat pieniędzy taki, wiecie, no budowa płotu jeszcze takiego jak mamy na przykład od ulicy, no to nie jest za ciekawa finansowo, jeżeli chodzi o ten moment, jakim się znajdujemy na gospodarstwie, bo tu spłata kombajnu i tak dalej, i tak dalej. Ten obornik też kupowany od sąsiada, rozrzutnik kupiliśmy w poprzednim odcinku. Ale jakiś tam drewniany, może od kogoś drewna byśmy nawieźli, z desek byśmy zbili, aby nie przejechał, to tam reszta dla mnie jest już jakoś mega istotna, tam żadne zwierzęta nie będą chodzić, ani nic, także nic tam nie wyleci tak czy siak. A tam widzicie mój kolejny kawałek do prasowania. No dzisiaj myślę, że jeżeli chodzi o prasowanie, dzisiaj też chciałbym wywieźć te belki na skup, żeby posprzedawać je, zebrać tamto pole w całości, żeby tam już wapno sobie powoli dawać. Rozrzutnik, tamte pola już prawie pokończone, także też sobie to poogarniać. Dzisiaj jest taki dzień, gdzie wyszedłem sobie, żeby wszystko poogarniać, a on przyjechał i zaczął mi jeździć. Trochę czasu nam zeszło, żeby go przegonić, ale dużo czasu nie straciliśmy, także to jest też, no nie jest to nie wiadomo jaki minus po prostu tego wszystkiego, jeżeli sprawa się dobrze zakończy dla nas. Też można było pójść na policję, że nam to zjeździli, ale myślę, że policja ma ważniejsze rzeczy do roboty niż, nie wiem, że ktoś nam się na przykład w kartofle wpakował, bo nie wiem nawet, jak oni by te straty oszacowali. Ja nie wiem, jakby to, widzowie, ogólnie wyglądało. Dlatego na policję z tym wszystkim nie poszedłem, też nie jestem takim, wiecie, tak konfidentem, żeby łazić cały czas na policję i gdzieś tam przeskarżać ludzi. No ale no takich gnojków to trzeba po prostu tępić i tyle. Sami widzieliście, ile on miał lat, no nie? 14, 15, coś takiego. No i tak jak mówię, widzowie, prasowanie najprawdopodobniej dzisiaj cały dzień w polu spędzę. Nie zapowiada się, żeby szybciej ten dzień się skończył pracowity. Zjadę tylko pewnie na obiad później. Zatankować ciągnik. Sznurka może dołożyć do prasy. No bo też, wiecie, przejazd w jedną stronę to już jest czasochłonny. A co mówić, że na tym polu trzeba jeszcze wrócić. Dobrze, że mamy tą prasę, a nie mamy tej do okrągłej, bo do okrągłej belek byśmy musieli co jakiś czas się zatrzymywać, tylko że tamta prasa to też wiecie, co 4000 ma wyładowywanie, także... Znaczy zależy jaką kupicie, czy czwórkę, czy trójkę.
Ale tak to wygląda. Patrzcie, tych belek tutaj z jednego przejazdu pod górę. Ja obstawiam, że już będą te dwie przyczepy. Dobrze, że to kosiliśmy na słomę, bo tak to na sieczkę jakby poszło, to by się zmarnowało. I po prostu tak w takim wypadku będziemy sprzedawać to, będziemy zbierać te belki, będziemy je sprzedawać i zobaczymy, ile się uda nam wziąć. Tak jak mówiłem, te dwie przyczepy to były 85 plus 85, czyli 170 beleczek. Dobrze licząc, jeżeli z matematyki jeszcze jakiś tam ogarnięty jestem. No to 170 beleczek mieliśmy. Tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy 170. No niecały tysiaczek z tamtego pola. Myślę, że tych belek nam może wyjść około 3-4 tysięcy. O, taka rozbieżność, heros, dużo podałeś, 3-4 tysiące. No, rozbieżność dużo podałem, widzowie, bo sam nie wiem, ile tego wyjdzie. Takie mam po prostu nadzieję. Im więcej, tym więcej kasy. Te belki też no, nie są nie wiadomo jak drogie. Ale zawsze jakiś tam polski pieniążek wpadnie, co nie? Patrzcie, jak ładnie ta prasa bierze. Tam na przykład na tamtym prasowaniu, gdzie robiłem to wszystko na live'ie, bo ja co niektóre rzeczy też i widzowie na live'ach robimy, ale gospodarstwo, jak wiecie, cały czas żyje. No to tam to nie zbierało mi całą szerokością. Dużo takich miejsc pozostawało. Tak jak na przykład najprawdopodobniej jest to miejsce, w którym też zostanie troszeczkę. Podjadę trochę bardziej do tej strony, bo ona od wewnętrznej strony ta prasa lepiej... No i trochę zostało. Nie jest to jakoś mega dużo, ale trochę pozostawało. No i pięknie. <laughs> I teraz jechać w dół, później w górę, później w dół i w górę. I tak czy siak będziemy musieli później jeszcze zjeżdżać na sucho. Chyba, ale nie, bo ja górą sobie pojadę w sumie na kolejny kawałeczek od razu. I byśmy mieli prace takie stricte pożniwne, pokończone całkowicie. Kabinę też do 60 pasowałoby dać, niedługo się pogoda będzie psuła, najprawdopodobniej jakieś deszcze albo coś. Także też ta kabina to by była fajna sprawa. Nie wiem, co o tym sądzicie, możecie napisać też w komentarzu, czy mamy szykować się pod kabinę. No to jest kwestia zakupu i to jest kwestia też, widzowie, wydawania kolejnych pieniędzy, także nie za wszystko mi się uśmiecha, bo też tych funduszy nie mamy, no nie sram pieniędzmi, tak w skrócie mówiąc. Też i wydatki jakieś tam mieliśmy ostatnio, a tą wiatę na bizona na zimę, znaczy na bizona na klasa trzeba będzie zbudować, żeby on całą zimę po prostu nie przestał na dworze, bo raczej to nie będzie zbyt mądre, żeby taki nowy kombajnik trzymać gdzieś tam deszcz, wiatr, później śnieg, by to przemokło wszystko, to gdzieś tam pod wiatę jak go wsadzimy, to będzie lepiej. Header tak samo, header to i do stodoły można walnąć, a tego kombajnu no to nigdzie nie damy, ze względu na to, że on jest wysoki bardzo. Nawet szerokościowo, to może szerokościowo by wszedł do jakiegoś tam budynku, no ale wysokościowo no to nie jesteśmy w stanie go wprowadzić, tak szczerze mówiąc, nigdzie na ten moment.
Tu widzicie, po kukurydzy ktoś ma. Na tym polu to nie wiem, czy my pokazywaliśmy żniwa, czy co my nagrywaliśmy na tamtym polu, na pewno żniwa nagrywa... Nie, sorry, na tym polu były żniwa nagrywane. Faktycznie, na tamtym polu nie były żniwa nagrywane. Ale ładnie to klimatycznie wygląda. Czuję się jak taki, wiesz, taki klimacik, jak to kiedyś było, jak dziadek miał gospodarstwo na tych właśnie polach lubelskich. No to też było coś takiego, że jak jechałeś w jedną stronę, jedno takie pole mieliśmy bardzo, ale to bardzo długie. Tylko nie wiem, czy to jakbyś kosił, to by aż tak szerokościowo, żeby ono wyglądało. Ale jak jechałeś w jedną stronę, na przykład orać, to tam prawie cały dzień się orało chyba. To dwuskibówka, pług, 30, też górki. Także tam no, zbyt szybko to wszystko się nie działo. Ale zawsze najlepszy okres to był chyba te jednak żniwa. W ogóle wszystko ja tam w polu lubiałem robić. Oczywiście traktorem, ale przy zwierzętach jak byłem mały, to kiedyś też lubiałem tam na przykład świniom jeść dawać albo... Tak jak wiecie, jak to nie wiem, jak jesteście wychowywani na gospodarstwie, to pewnie powinniście wiedzieć, o czym ja mówię, bo też pewnie macie jakieś tam rzeczy, które lubicie robić i których na przykład być może nie lubicie robić wcale. Piękny ursusik. Ten czerwony kolor, taki nawet nie aż taki jaskrawy z tym czarnym, bardzo fajnie się komponuje. No i to też, o widzicie. Tu ogólnie więcej tej słomy jest w miejscach, w których nie mamy tak jakby tego przeciągu jazdy równomiernego, tylko w tym miejscu jest zatrzymanie do pełnego zbiornika, no nie? Bo kombajn się sam z siebie zatrzymuje. No i wtedy nam sypie właśnie takie większe stogi, to chyba źle powiedziane, ale takie większe kupice po prostu tej słomy. No i tyle roboty, widzowie. Chociaż coś trochę, myślę, wezmę tę kamerę. Powiem wam, że miałem wam całego tego prasowania i nagrywać, żeby tu wszystko, ale to żadnego odcinka też z prasowania nie było. Tu z tymi krosami wyszła sprawa tak nagle, sami widzieliście, jak szybko zaczęliśmy ten odcinek. Bo tyle co zdążyłem wyjść z domu, on już jeździł tutaj u mnie też. Głupio trochę zrobił moim zdaniem, bo zamiast w nocy tym podjechać i w nocy, gdzie ja na przykład bym spał, ale może myślał, że ja już w polu jestem i dlatego też podjechał, a w nocy myślał, że ja śpię w domu, to bym usłyszał krosa. No ale w nocy jakby gdzieś pojechał, to bym go nie znalazł, a tu już jak wszystko jest nakręcone, kolor krosa, kask ściągnął, także też wiedziałem, kim on jest, to nic się przed nami, widzowie, nie ukryje. Może pokażę wam trochę bardziej z tej perspektywy, żebyście też widzieli, jakim bogatym sprzętem się tutaj prasuje. 60 plus prasa Sigma Z224. Wszystko praktycznie jakby z fabryki wyszło.
A jak wy chcecie wiedzieć, widzowie, na przykład o takim Ursusie, jak to wyglądało kiedyś, jak wygląda teraz, to wbijajcie na kanał Ciekawostki, a tak dokładnie top Ciekawostki, bo tam możecie, no macie link w opisie, możecie się zobaczyć, jak to wyglądała ta historia Ursusa, jak to się zaczynało, jak to wygląda teraz aktualnie, kiedy to zbankrutowało, kiedy to upadło i takie tam bajery, no nie? Dobra, pojedziemy sobie teraz tą stroną. Tu pamiętajcie, żeby jeszcze jak zjedziemy w dół, to żeby to poprawić wszystko. Takie chwilowo, a bo zmieniłem kamerę, bo z tej kamery te dźwięki są lepsze. Na przykład słychać prasę, a z tej kamery, z tej środkowej to praktycznie wcale nie słychać prasy. Taka zależność. Chyba trochę za blisko, ale... Nie, no łapało dobrze. No i widzowie, no takie to trochę nudne zajęcie, no ale co zrobić? No trzeba jechać, trzeba to sprasować, bo tutaj nikt za nas tego nie zrobi. Teraz ludzie już co niektórzy to mają te belarki okrągłe. My jak dziady jeździmy trochę jeszcze tą starszą, ale za to kombajn nam wynagradza. Na usługach też jak będziemy kosić, to ludzie po prostu srają w gacie. Mówią, o matko bosko, a skąd on wziął na to pieniądze, żeby coś takiego drugiego kupić? Pewnie nakradł się, nakradł pewnie. Ludzie patrzą krzywo, bo kombajn nowy, traktor nowy, przyczepy nowe, agregat uprawowosiewny, ten rozrzutnik. Matko bosko częstochowsko. Jak to możliwe, że on tyle ma, a ja nie mam? No i kolejna górka za nami. Patrzcie, tam to pole też jest takie długie, widzowie, tylko ono jest tyczkę węższe, tam może 4 przejazdy będziemy mieli. Ale jak sami widzicie, jest roboty, a roboty. I tutaj ja nawet nie kupuję żadnych nowych pól. Żadnych nowych pól nie kupuję. To, co mamy, to nam wystarczy. Nie będziemy się bawić w nic większego. Dopiero może na przyszły rok po następnych żniwach coś więcej pól kupimy, może ze 2 jeszcze. Bo to jest tragedia. Tu uprawa takich wielkoludów jest po prostu bardzo ciężka. Dobra, ja wam nie będę przedłużał. Tak czy siak dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. My widzimy się już w kolejnym filmie u mnie na kanale. Patrzcie, jak 60 jeszcze dymi na samą końcówę. Podziwiajcie piękny wygląd zestawu i na razie.